I can't wait for Christmas.
Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Witam Was w kolejnym filmie z serii VLOGMAS. Dzisiaj jest to film specjalny, ponieważ chciałam Was zaprosić do obejrzenia filmu w ramach cyklu świątecznego wyzwania vlogerów. Ponieważ akcja stylizacja, w której niedawno brałam udział, cieszyła się Waszym dużym zainteresowaniem, to wraz z innymi dziewczynami postanowiłyśmy zrobić świąteczne wyzwanie polegające na tym, że każda z dziewczyn taguje następną do wykonania czegoś związanego ze świętami. Są to i potrawy, i ozdoby, i kartki świąteczne, różne rzeczy. I ja w ramach tej akcji zostałam otagowana przez Madzika do wykonania śledzi. Na koniec filmu Wam powiem, kogo ja taguję. A tutaj mam śledzie. Są to śledzie wigilijne, które zawsze pojawiają się u nas w rodzinie na stole wigilijnym już od wielu lat. Pojawiają się również także w ciągu roku na różnych uroczystościach, ponieważ moja rodzina bardzo je lubi. Te śledzie nazywamy śledziami cioci Kasi. Są to śledzie moczone w mleku, doprawiane później musztardą, białym pieprzem, wegetą i podawane z cebulką. Są przepyszne, delikatne w smaku i bardzo proste w przygotowaniu. Także jeżeli chcecie wiedzieć, jak je wykonać, to zapraszam do oglądania.
Na początku śledzie płuczemy i moczymy je w mleku. Później śledzie odsączone na ręczniku papierowym zaczynamy kroić w drobne kawałki. Smarujemy je musztardą oraz posypujemy wegetą i białym pieprzem. Tak przygotowane śledzie zaczynamy układać do słoika. Na warstwę śledzi układamy warstwę cebuli. Ja na około pół kilo śledzi zużyłam dwie główki cebuli. Jak mamy to już wszystko w słoiku ułożone, to zalewamy to olejem, na przykład rzepakowym, i wstawiamy przynajmniej na jeden dzień do lodówki.
I to już wszystko w tym filmie. Jeżeli film z przepisem na śledzie Wam się podobał, to proszę o kciuka w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzenia mojego bloga, Facebooka, Instagrama. No i zgodnie z obietnicą taguję teraz kolejną osobę w wyzwaniu świątecznym. Taguję On The Line with Alex do wykonania ozdoby świątecznej. Także kochana, bardzo jestem ciekawa, jak sobie poradzisz z tym zadaniem. Chętnie <laughs> obejrzę Twój film, mam nadzieję, że wszyscy widzowie również. Na dole w opisie pod filmem macie również linki do wszystkich dziewczyn biorących udział w tym wyzwaniu. Także zapraszam do obejrzenia ich filmów, bo na pewno są ciekawe i godne uwagi. A ja się już z Wami dzisiaj żegnam. Trzymajcie się ciepło, pa pa! Dzisiaj chciałam Was zaprosić do wykonania pierniczków. Jest to akcent świąteczny, który bardzo kojarzy się ze świętami.